Ludzie, a co tu tak ciemno? Zawsze światło zapalone, a ciemno jak nie wiem co. Ludzie święci.
Aaaa! Wanda, mamy złodzieja! Wanda, dzwoń na policję! Dorwaliśmy złodzieja! Wandzia, dzwoń na policję! Wanda, zapalaj światło! Światło za... O matko! O matko! Wanda! Wanda! Wa Wandzia!
Roman, no, no ale nikt nie odbiera na tej policji. Może ja go paralizatorem po... O ludzie. Roman, to jest ksiądz?
No.
Coś ty księdzu zrobił? Y, halo, dobry wieczór. Y, to ja dam męża.
Szczęść Boże! Znaczy, yy, dzień do, dobry wieczór. Tak, Szymczak, co? Jesteś... Yy, nie, żona, to żona durna dzwoniła, bo się yy, nam po ogrodzie ten, no, dzik. Dzik, dzik nam się krzątał po ogrodzie, taki yy, wielki, czarny, spasiony, wielki.
Strasznie gruby, okropny.
Gruby, gruby, żona potwierdza, gruby. Tłuszczem ocieka, no. Co? Nie, locha na pewno nie. Samiec jak byk. Co? Dobranoc. Nie, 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 u nas po kolędzie jeszcze nie było. Od stycznia czekamy, tak, no. A u was na komendzie już był. No, to najważniejsze. Dobranoc. O matko.
Jezu, Roman, coś ty księdzu zrobił.
To się po cholerę na czarno ubierał?
Roman, to jest ksiądz! Co w oczy Seledynie miał łazić?
Jakby chociaż szedł z tym swoim śmierdzidełkiem, kadzidełkiem, to bym po smrodzie bym poznał.
A ty byś, Romek, po smrodzie poznał, ludzie święci. Ty sobie, Romek, nie zdajesz sprawy z tego, że ty czasem tak śmierdzisz, że ty nawet nie czujesz, jak ci muchy po otwartych oczach chodzą. Ludzie, o czym ty mówisz? Jezu, co my zrobimy teraz? No,
Poznajesz? Poznajesz go?
co?
To ten.
No co?
To to ten, co nam
Co nam co?
udzielał.
Jezu, przecież to ten nam ślubu udzielał!
No. No i ma za swoje. Kurde.
Co ty tam gadasz pod nosem?
Spowiadam się, nie podsłuchuj.
No o, to nie zapomnij mu powiedzieć o tym bimberku, co go pędzisz w piwnicy.
Cicho, bo mi najlepszego klienta wystraszysz.
Ty księdzu bimber sprzedajesz?
No święta się znalazła. Ta, co w szkolnym sklepiku alkohol sprzedawała.
O, żebyś ty wiedział, jak te matki ze łzami w oczach mi dziękowały.
Za co?
Żaden ojciec się po dziecko do szkoły nie spóźnił, żaden.
Dobra, Wanda, zobaczmy, może, może żyje, no.
Jezu, no. No ja żadnej dziury nie widzę.
Haha, pewnie kuloodporne to robią.
A, masz łeb kuloodporny.
Tak.
To jest nasz proboszcz, a nie papież.
Haha.
No i co ty robisz, no?
Pozdrawiam was, ciule!
Boże drogi, Roman. No dlaczego ty nie słuchałeś, że on dzisiaj po kolędzie będzie chodził?
Pomóż mi, pomóż. Trzeba, trzeba go podnieść.
Co pomóż?
Co?
Nie, no to nie po kolędzie będzie chodził, co?
Co ty mówiłaś? Co mówiłaś?
Co?
Co mówiłaś o kościele?
Że będzie po kolędzie chodził, to dlaczego ty nie słuchałeś?
O pewnie, moja wina. Moja wina, tak? Moja wina. A jak go starym bigosem na święta nakarmiłaś, też moja wina?
A czyja wina?
No a co moja?
A moja?
A moja?
A kto mu dał bigos z lodówki z półki do wywalenia? No, z lodówki z półki do wywalenia.
Z czego? To my mamy w lodówce jakąś półkę do wywalenia?
No teraz robią takie lodówki z półką do wywalenia.
I co tam jest?
No to co do wywalenia?
Zaraz, Wanda, jak coś jest do wywalenia, to powinno iść do wywalenia, a nie do lodówki na półkę.
Nie najpierw do lodówki na półkę.
Po co?
No bo może będziesz to chciał jeszcze zjeść następnego dnia. Ja wiem.
A?
No tak.
To, to po czym ty poznajesz, że jeszcze nie jest do wywalenia?
No, no bo y, przychodzisz, Roman, z roboty, y, idziesz do lodówki, bierzesz, żresz, y, żresz, nie dojesz, nie dożresz y, i chowasz do lodówki o, o, i patrzysz na półkę do wywalenia, omijesz półkę do wywalenia, bierzesz następne rzeczy, produkty, kładziesz na talerz, nie dojesz, żresz, nie dojesz i wkładasz do lodówki na półkę do wywalenia. I tak mija drugi dzień, trzeci, czwarty, piąty i piątego dnia to już jest wszystko do wywalenia.
To po czym ty poznajesz, że już jest do wywalenia?
Po mchu.
Po mchu? Jego bigos też miał mech?
No. Miał mech. Tylko go odwróciłam. Na lewą stronę pokroiłam, żeby nie było widać. Yy, przez te koty się tak więcej zrobiło.
Wanda, przecież bigos to jest szlachetna polska potrawa.
Ale oczywiście, Romana, wiesz, z czego się robi bigos?
Z czego?
Z wszystkich produktów z półki do wywalenia. Jest bardzo szlachetna.
I on, on dostał ten bigos?
Dostał ten bigos, wiesz, jak się cieszył?
Tak?
I przestań, ty się też cieszyłeś. Jadłeś, cieszyłeś się, on się cieszył też, że jadł. Wszyscy się cieszyli.
Tak, ja się cieszyłem, ja się cieszyłem.
Tak. Ty się cieszyłeś, cała parafia się cieszyła, bo później pasterka tylko piętnaście minut trwała.
O, o, żyje, żyje.
Oj, o.
Trzeba go podnieść.
Czego podnieść?
Pod... O Jezu, sicko.
Jest.
Wanda, pomóż.
Lud.
O.
O matko, jaki ciężki! Ludzie święci!
O.
Co on, bilon wpieprza?
O.
Coś ty jest... Ma... Jezus.
Ciężki.
No, no, no i co my teraz zrobimy?
Normalnie, Wanda, spokojnie. Obudzi się, damy kopertę, będziemy udawali, że nic się nie stało. Jak co roku. Koperta i o, i do domu, nie?
Dobrze, dobrze.
No. Wanda, gdzie ty idziesz? Nie teraz! Proszę księdza, to ja bym w takim razie chciał się wyspowiadać ze wszystkich Wandy grzechów. No to tak. Wanda yy, kradnie chryzantemy z cmentarza, wysiorbuje tą wodę w tym maczadełku, co macie przy wejściu do kościoła i najgorsze, ostatnio, proszę księdza, to sobie z tacy rozmieniła pięćdziesiąt złotych. Na dwa razy po pięć dych. Tak rozmieniała. Tak. Wanda, nie uwierzysz.
Co?
Nie dostałaś rozgrzeszenia.
No co ty?
Co, coś ty wzięła? Po co to?
No, chciałam, żeby było jak zawsze.
Jak zawsze?
No.
Patrz.
Co? No, o, no i budzi się.
No i co?
No nie, no, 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 no zrób coś, no.
No ale co?
No nie wiem, zrób, Roma, zrób cokolwiek.
No ale ja nie wiem co.
Ludzie święci, no ręce opadają.
Bo, no, no bo co nie zrobię, to zawsze źle.
No bo ty jesteś dupa, a nie chłop!
A ty jesteś baba, nie dupa!
Jej śladów nie widać.
Spokojnie, Wanda.
Zostaw go.
Spokojnie. Nic się nie stało. Kontrolujemy sytuację. Masz telefon?
Mam.
To to se zdjęcie zrób. Takiego pamiątkowego zdjęcia to nikt nie będzie miał.
Co sobie zrobię?
No se zrób.
Patrz.
No.
Ja pierdzielę, jaki pampuch.
Uhuhuhu. Coś mu się śni.
Na.
Pewnie żarcie.
Ludzie, a ile on ma brud!
O.
W brud!
No.
Patrz.
No.
Jedna, druga, trzecia, czwarta.
Tak. No. O, to twoje.
Sama se zrobię.
Co ty robisz, Wanda?
Wkładam mu palec do nosa. Ja pierdzielę, cały wszedł!
E, dobre. Wandzia, a teraz filmik na TikToka, taki śmieszny. Dawaj to. Y, no, masz?
Poczekaj! No.
Proszę księdza, a zwolni nas ksiądz w tym roku z tacy? Zwolnię, zwolnię. <laughs> Dobra. Dobra, trzeba go budzić. Y, to tak, y, proszę księcia, y, panie księżycu.
Jego plebanimi im sencio.
Czekaj, Wanda, jak się normalnie mówi do księdza?
Do księdza przy Wielkanocy. Oddaj mi moje pieniądze!
O, o. A, ależ się ksiądz zasiedział! Prawie księdza zameldowałam.
<laughs>
Co tu się stało?
A nic, choinkę rozbieraliśmy pod Wielkanoc, żeby przygotować i ksiądz mówi i, i, czubek mój, czubek mój! Jak się ksiądz na ten czubek rzucił, to z tym czubkiem pierdut.
No. <laughs> No.
To wszystko z tego czubka, tak?
Tak.
O ludzie święci, a mnie głowa czaska, ludź.
Głowa boli?
No.
No bo...
Yy, to grypa.
Ym,
To jest grypa.
Grypa.
To jest grypa.
tak, taka grypa teraz panuje taka, tak mutuje po tym, ksiądz wiedział.
Tak. No.
Okropnie, mutuje takie, wychodzą siniaki człowiekowi. To, to, czegoś takiego to wcześniej w ogóle nie było.
Tak.
To, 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 to dopiero teraz, bo to tak mutuje, że wychodzą siniaki.
Tak. Tak, to jest nowa odmiana grypy. Grypa siniaczana.
No.
To jest siniaczana grypa.
Naprawdę.
Ostatnio żona mnie tak zdenerwowała, takiej siniaczanej grypy dostała, że...
No, naprawdę.
No.
Ja się poczułam trochę lepiej, to na męża przeszło.
Mm.
No. Wałkiem się zaraził. Parę razy.
Tak.
Jest taka nieuwaga naprawdę.
A później karetka przyjechała i trzeba było to wyleżeć.
Wyleżyć. A tak pani tak mówi takie, że... A tak pani, od, od pani tak jakby bimbrem pachniało, tak trochę.
No bo, a to nie, to są moje nowe perfumy. Dostałam od mojego męża. A powiedzieć całą nazwę?
No.
Walę bimbrę.
<laughs> Chyba francuskie jakieś.
Prawda.
A.
Takie ładne, nikt takich nie ma.
Ludź.
Szyk mody.
To ja przepraszam, że za ten czubek tu tak zrobiłem, to ja rzeczywiście, jak to grypa, to ja pójdę wyleżeć może.
Nie szkodzi. Ale jak tak ksiądz, ksiądz bez poczęstunku pójdzie?
Jest, o, tylko nie bigos, tylko nie bigos, słuchajcie.
Spokojnie, spokojnie.
Dobrze.
Cały bigos żona świni dała.
No i co?
Zdechła.
<laughs> A mnie się udało.
A?
A, dobrze, to ja to dziękuję bardzo.
A? A może rozchodniaczek?
Nie, nie, ja dziękuję, ale ja nie piję
Malusieńki. Ale malusieńki.
No ale jak?
alkoholu, ale ja nie piję alkoholu, ja nie.
No i...
No i przecież tak fajnie było ostatnio, żeśmy
No,
Jakie cicho, jakie ostatnio,
ten...
właśnie.
Naprawdę, to z butelki było pite, fajnie
nie było, że... Nie było cicho, nic nie było.
Ksiądz do nas wpada, to taka impreza?
było.
Ale cicho, ja nie piję alkoholu żadnego, jest, nie, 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 nie,
No jakiego alkoholu? Przecież zawsze ksiądz i do rana, i ten, i
Tak.
nie, nie,
I rozbieranego, i to, i
śpiewanie.
nie, ja
No i no.
tamto, i, i jajka, jajka, o, o, o.
takich rzeczy, nie, takich rzeczy nie, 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 ja nie piję alkoholu żadnego.
Nie? No ale dlaczego?
Bo tu mam kamerę zamontowaną Full H D trzysta sześćdziesiąt stopni, wszystkie kolendy nagrywam.
Po, po co księdzu ta kamera?
Bo potem te filmy biskupowi muszę wysyłać, wszystkie ogląda. Bo mi nie wierzy, jak mnie na parafii pięknie parafianie przyjmują na kolendzie. O, dobra, to nagrało się, to se też w domu obejrzę biskupowi tam to. Dziękuję bardzo i przepraszam za czubek, bo to... Jezu.
Wanda! Wanda!
No i co jęczysz? Do lodówki na półkę do wywalenia! Daj.